Te chwile zmieniają życie. Zaczynamy. Frutarianizm. Frutarianizm jest formą wegetarianizmu zezwalającą na jedzenie samych owoców. Arnold, znany z filmików zamieszczonych na YouTubie, mając pięćdziesiąt jeden lat, miał zawał serca. W szpitalu dowiedział się, że lekarze nie dają mu więcej niż kilka miesięcy życia. Nie mając wyboru i chcąc dalej żyć, musiał coś ze sobą zrobić. Doznał wewnętrznego olśnienia. Dlatego po wyjściu ze szpitala zaczął o siebie dbać, stając się frutarianinem. W chwili kręcenia filmików ma sześćdziesiąt jeden lat i twierdzi, że się w ogóle nie postarzał od czasu zmiany diety. Dodatkowo wyznaje zasadę, że kocha siebie i swoje ciało. Codziennie uprawia sport. Są to skoki na trampolinie i biegi. Jako frutarianin prawie w ogóle nie spożywa napojów, ponieważ w owocach przyjmuje już wystarczającą ich ilość. Arnold na śniadanie zjada koktajl z kilku bananów i sałaty. W myśl zasady miłości do swojego ciała, ponieważ ten zestaw najbardziej mu smakuje. Zastanawiający jest fakt, że Arnold rzeczywiście nie wygląda jak człowiek po sześćdziesiątce po ciężkim zawale. Te chwile zmieniają życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.